Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich, imieniem Kleofas, odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu, to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko, tak jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się już ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go. Lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj w liturgiach w ciągu dnia czytaliśmy inną Ewangelię, ale ponieważ o tej porze ma się już ku wieczorowi i dzień się nachylił, więc y, można też przeczytać Ewangelię o uczniach i Jezusie idących do Emaus. Myślę, że jest to dobra opowieść, która pokazuje nam, że do rozpoznania Jezusa zmartwychwstałego, do rozpoznania zmartwychwstania, rozpoznania życia Bożego w nas wiedzie pewna droga. Ta droga opisana jest dosyć szczegółowo także w tym, co uczniowie idący tą drogą, Kleofas to jedno imię, jedna z naszych pieśni wielkanocnych mówi, że drugim był Łukasz, być może autor tej Ewangelii. Ten opis pokazuje, co ci uczniowie przeżywali, co myśleli, jakie mieli uczucia, jakie mieli przeżycia, czym byli rozczarowani, czego nie rozumieli, czym byli zdziwieni, czym byli zmęczeni. Myślę, że bardzo dobrze pasuje ten opis tego, jak oni czuli się i co przeżywali w drodze, do tego, jak my przeżywamy naszą rzeczywistość, zanim jakoś światło zmartwychwstania głęboko, prawdziwie dotrze do nas, dotrze do naszych myśli, dotrze do naszych uczuć, do naszych serc, do naszej woli. Przechodzimy taką drogę, że też doświadczamy jakiegoś smutku, zmęczenia, rozczarowania. Trochę jesteśmy jak ci, których opisywał w pierwszym czytaniu święty Piotr. On tam mówi, że kiedy Jezus już zmartwychwstał, a jeszcze za swojego życia, zanim zmartwychwstał, bo kiedy zmartwychwstał, zrobił to ostatecznie, co zaraz powiem, to on mówi tak, że Jezus przeszedł, święty Piotr mówi tak, Jezus przeszedł dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła.
Nam się diabeł kojarzy z taką nadprzyrodzoną rzeczywistością złą, ale być pod władzą diabła to nie zawsze znaczy być jakoś nadzwyczajnie kuszonym, to nie zawsze znaczy być opętanym przez złego ducha. Być pod władzą diabła to także być w tym sposobie myślenia, który kusiciel podsuwa, który nas oddziela od Boga. Diabeł to jest słowo pochodzące z języka greckiego, to jest ktoś, kto dzieli. Dia, coś jest podwójne, rozdzielone, rozproszone, rozrzucone. I my dość często, tak jak ci uczniowie idący do Emaus, jesteśmy, przeżywamy życie jako jakoś takie smutne, dlatego że myślimy, że jesteśmy właśnie oddzieleni od Boga, od prawdziwego życia, od sił życiowych, od miłości, od przebaczenia. To była ta pokusa, którą już w raju nieprzyjaciel człowieka podsunął, mówiąc przewrotnymi słowami, że nie jesteście jeszcze jak Bóg, chociaż Adam i Ewa otrzymali od Boga życie na obraz Boży i podobieństwo Boże, mówiąc im, że im dużo brakuje do tego, żeby być blisko Boga. Tak się tym przejęli, że cała historia potem grzechu to jest ta historia niewiary, tego zranienia, że, tego przestraszenia się, że może rzeczywiście jesteśmy daleko od Boga, oddzieleni, podzieleni, oddzieleni od Boga, potem podzieleni między sobą. I stąd pewnie płynie dużo naszych napięć, dużo naszego zmęczenia, dużo naszego smutku, że tak przeżywamy życie. Jestem sam i zdany sam na siebie, bo, bo oddzielony od Boga. Inni ludzie są zagrożeniem, muszę z nimi walczyć, muszę walczyć o siebie, muszę walczyć przeciwko innym ludziom. Jestem oddzielony od zasobów, muszę gromadzić, muszę się starać o przetrwanie, nikt mi w tym nie pomoże. Mamy takie doświadczenie, że gdzieś to myślenie płynące z grzechu, płynące z niewiary, płynące z tego pierworodnego zranienia gdzieś mocno nas dotyka. I tak idziemy w życiu tą drogą, ale też wypowiadamy, <coughs> wypowiadamy gdzieś te nasze smutki, obciążenia. I tak jak uczniowie tutaj dzisiaj rozmawiają z Jezusem, chociaż jeszcze nie wiedzą, że to Jezus, opowiadają Mu, czego się spodziewali, jakie były ich marzenia, jakie były ich pragnienia, jak to z tych ich marzeń nic nie zostało. Tego Jezusa, w którego oni tak wierzyli, ukrzyżowano i jeszcze coś niezrozumiałego stało się po Jego pogrzebaniu, że w grobie nie było ciała.
Spotykają Jezusa, wędrowca, i tak zwyczajnie mu się zwierzają z tego swojego obciążenia, rozczarowania, tego poczucia, że są oddzieleni od życia, że są daleko od Boga, że są daleko od realizacji swoich marzeń, że muszą na nowo jakoś sobie poukładać życie i znowu samotnie, znowu zdani sami na siebie, na takie konieczne przetrwanie. A jednak dzieje się też coś nadzwyczajnego w tej drodze, że już w tej drodze, chociaż jeszcze nie wiedzą, że to jest Jezus, słyszą inną opowieść o tym doświadczeniu, o tym, co się stało z Jezusem i także o tym, co oni przeżywają. Słyszą, że Jezus mówi, że w księgach, które Pan Bóg dał swojemu ludowi, było opisane, że to jest część doświadczenia Mesjasza, że On miał przez to przejść. Że to nie było coś, co było, co wymknęło się z Bogu pod, spod kontroli, tylko to było zamierzone przez Boga ogromnej pokorze i miłości do człowieka przejście drogi ludzkiej, także przejście przez śmierć, aby pokazać, że śmierć nie ma władzy nad człowiekiem, że śmierć nie zagraża człowiekowi, że życie człowieka nie kończy się ze śmiercią, że śmierć biologiczna wprowadza do nowego sposobu życia, do sposobu życia w Bogu, z Bogiem. Święty Paweł dzisiaj mówił w drugim czytaniu, że nasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. A więc nasze życie jest kontynuowane, będzie kontynuowane, już jest jakoś wieczne, będzie kontynuowane poza tę tajemnicę, poza tę granicę śmierci. Jezus zaczyna im to tłumaczyć. Najpierw niejako do głowy im wkłada inną interpretację rzeczywistości. Nie takiej podzielonej, oddzielonej od życia, tylko takiej, w której Bóg cały czas ma w swoich rękach losy ludzkie, miał w swoich rękach losy tego Mesjasza, cały czas go prowadził i nic się nie dzieje, co nie byłoby Bogu wiadome. I kończy się ta Ewangelia takim doświadczeniem, że oni rozpoznają Jezusa i jest to ciekawe doświadczenie. Ono ma takie dwa aspekty. Pierwszy aspekt to ten, który mówią uczniowie już na końcu tego doświadczenia w Gospodzie, mówią, że przecież gdy rozmawiał z nami w drodze, już wtedy serce w nas pałało. Że my jakoś gdzieś wewnątrz nas, gdzieś w głębi naszego serca wiedzieliśmy, że On ma rację, że On nam tłumaczy rzeczy prawdziwe, że gdzieś nasze serce współgrało z tym tłumaczeniem, że Bóg cały czas ma w swoich rękach świat, jego historię, losy ludzi i losy Mesjasza. Gdzieś nasze serce to przeczuwało, pałało w nas. To jest bardzo ciekawy aspekt, który dla nas może być osobiście bardzo pouczający i zachęcający nas do tego, abyśmy zajrzeli do naszych serc. Czy tam nie mamy przeczucia tej więzi z Bogiem, tej jedności z życiem, jedności z Bogiem Ojcem? Tak nazywamy tę osobę Boga, tę tajemnicę Boga, który jest źródłem całego życia. Źródło, czyli Ojciec, ktoś, od kogo się pochodzi. Czy nasze serce nam coś takiego nie podpowiada nieustannie? Czy nie mamy takiej intuicji, tak byśmy pewnie powiedzieli troszkę innym językiem, takiego przeczucia, że w sumie to wszystko prawda, że nie jesteśmy daleko od życia, daleko od Boga, że nie jesteśmy pozbawieni Bożej opieki, miłości, że jak tak mówimy często bez zastanowienia, że Jezus pojednał nas z Bogiem Ojcem przez swoją śmierć i zmartwychwstanie, czyli rzeczywiście jesteśmy w jedności. Gdzieś na powierzchni doświadczamy tego trudu, zmęczenia, smutku, niewiary, tego podzielenia, tego skutków działania diabła, który rozdziela, rozrywa, kusi, aby nie wierzyć w to, że jesteśmy w jedności. To gdzieś na powierzchni ciągle to się gdzieś w nas dzieje, a gdzieś głęboko w nas, w naszym wnętrzu, sercu, czy jakkolwiek byśmy to nasze wnętrze nazwali, jest ta intuicja, że to wszystko prawda, że nasze życie nie może być skończone, zakończone śmiercią, że nasze istnienie jest wieczne, trwałe. Czasem można sobie tak pomyśleć, czasami to może być za trudne, ale czasem można by tak spróbować sobie pomyśleć, tak właściwie to kiedy patrzę na coś, patrzę teraz na ten kościół, patrzę na innych ludzi, patrzę na kaznodzieję, to kto we mnie patrzy na ten świat? Gdyby tak sobie zdać sprawę, że we mnie jest ktoś, kto patrzy przez moje oczy, to cały czas my jesteśmy, ale to jest właśnie ta nasza część niejako wieczna, która używa tego ziemskiego doświadczenia, jakim jest nasze ciało i nasze oczy, i sobie patrzy na ten świat, i w nim funkcjonuje, w nim żyje, bo Pan Bóg nam ten świat podarował jako miejsce rozwoju, wzrostu, twórczości, kochania, obdarowywania siebie nawzajem i przyjmowania obdarowania i dawania siebie, że patrzy z wewnątrz, z, z wnętrza mojego, każdego z nas, taka ta wieczna, odwieczna część nas. Kto patrzy przez moje oczy? Taki duch, który nie ma czasu, nie ma wieku, nie ma iluś tam lat. Jest zawsze. Czasami można sobie tak pobyć, posiedzieć z takim właśnie zastanowieniem się, że w moim sercu jest takie przeczucie tej prawdy. I drugi aspekt tego, w jaki sposób rozpoznali Jezusa w Gospodzie uczniowie w Emaus, to łamanie chleba.
Jezus w jakiś taki swój sposób prawdopodobnie łamał chleb, może taki sam jak w czasie ostatniej wieczerzy, kiedy powiedział o chlebie: to jestem ja, to jest moje ciało, ono jest dla was. I może też wielokrotnie przed ostatnią wieczerzą, przez cały czas, kiedy byli Jego uczniami, przy różnych posiłkach Jezus podawał chleb w jakiś taki swój sposób. Może go wtedy właśnie jakoś rozpoznali. Na tyle ważna była i ta ostatnia wieczerza, i to rozpoznanie Jezusa po łamaniu chleba, że wspólnota tych, którzy uwierzyli w Jezusa, gromadziła się i gromadzi się po dziś dzień, tak jak my też dzisiaj. Gromadzi się, aby łamać chleb i rozpoznawać Jezusa. W tym, że jesteśmy obdarowani, że nasze życie jest karmione chlebem, a przez to samym Jezusem i Bogiem samym. Że nasze życie jest pod opieką Ojca, który nigdy nas nie wypuszcza ze swojej ręki, chociaż czasem nam się tak wydaje, z powodu tych konsekwencji działania diabła. Dlatego jesteśmy dzisiaj też na Eucharystii. Właśnie w tej porze, kiedy ma się ku wieczorowi, dzień się nachylił. Jako wspólnota gromadzimy się, by łamać chleb, by przyjąć chleb, by dać się nakarmić. Niech nas to doświadczenie uczniów też nakarmi i ożywia, i zaprasza i zachęca do tego, żeby medytować prawdę o zmartwychwstaniu. Medytować prawdę o tym, że nasze życie nie kończy się ze śmiercią. Bo to bardzo wpływa na to, w jaki sposób podchodzimy do naszych niepowodzeń, do różnych strat, do wszystkiego, co ma jakiś posmak śmierci, straty. Tak? Bo to nie jest jeszcze ta ostateczna śmierć na ziemi, ale często różne rzeczy tak dotkliwie przeżywamy jako straty, że bez tej perspektywy wiecznej. Jeśli sobie pochodzimy, pomodlimy się, pospacerujemy, posiedzimy w fotelu, pomedytujemy nad tą prawdą, moje życie nie kończy się śmiercią, będzie trwało w Bogu dalej, to zupełnie inaczej możemy podejść do różnych naszych wyzwań, do planowania w ogóle życia, do obudzenia na nowo marzeń, które niektóre zrealizujemy w tym życiu, niektóre w przyszłym, bo życie będzie trwało. Możemy inaczej podejść do naszych niepowodzeń, do tych różnych form śmierci i strat, które się nas doświadczają. Ale warto też pochodzić sobie z tym doświadczeniem, czy moje serce przypadkiem nie przeczuwa, że to wszystko prawda, że cały czas jestem pojednany w jedności z życiem, które mnie prowadzi, czyli z Bogiem Ojcem, z źródłem, które cały czas we mnie się rozwija i prowadzi mnie do spełniania wszelkich marzeń, pragnień, dobrych rzeczy, dobrych natchnień. Że moje serce mówi mi o tym, że moje życie jest wieczne i że nie jestem oddzielony.
Niech to będzie zaproszeniem, by przez najbliższy czas wielkanocny, a mamy aż pięćdziesiąt dni radości wielkanocnej, z tymi prawdami chodzić, medytować, spacerować, siedzieć i rozważać, aby Pan Bóg przez to mógł naszą wiarę coraz bardziej ożywiać. Amen.